Oj. Oj, coś czuję, że to chyba źle wróży. Czemu to jest tyle T N T?
It was at this moment he knew. He fucked up.
W sensie... No nie! Wy to już doskonale wiecie, co tutaj będzie się dzisiaj działo. Ten psychol, przez którego ostatnio tak dużo krzyczałem na filmie, stworzył nową mapę. Przecież tak nie wolno. A pod poprzednim odcinkiem wszyscy pisaliście, że hej Enzzi, ja chcę filmik, gdzie krzyczysz dużo. To tak nie wolno po prostu, to jest za, za często. Ja nie wiem, czy ja wytrzymam to wszystko. Więc skoro już czeka mnie dzisiaj ból i cierpienie, to chociaż tą łapkę w górę zostaw, co? To tak, żeby, żeby fair było, ty. Ja się chociaż mentalnie przygotuję do krzyczenia. No nic, od czego sobie zaczniemy, słuchajcie. Open the barrel. Bardzo podobnie jak na tamtej mapie. No to, to źle wróży. Ten twórca map niestety, ale tworzy najgorsze tego typu mapy, one najbardziej bolą. Dobra, co ja tam robiłem? Robiłem te, te takie coś. Co ja robię? I said open the barrel. <laughs> Zaraz. Nie, nie, nie chcę otwierać tej skrzyni, czaisz? Jakby... Well, how about... Uh, no, that's a bad idea. Okej. Czy ja serio mam cały czas zaklikać tą, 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 tą? Dobra, otworzę. Ej, zabrało mi ta... A może ta tabliczka była mi do czegoś potrzebna? No przepraszam bardzo. Czemu z tego takie pypcie uciekają? Czemu tutaj jakby śnieg padał? A śniegu jednak nie ma, ale teraz mi się to usunęło. No dobra, słuchajcie, a my mamy cztery przejścia. Gej... Czy, co, co się stało? Ej, dobrze zrobiłem coś w końcu? Uwaga. Okej. Może normalny pumpkin. Weźmy sobie, załóżmy to na głowę. Okej. I co mam zrobić teraz? <laughs> Okej. I, wró- i wróciłem. I co, co teraz? Ej, przepraszam bardzo. A te drzwi? Okej, te drzwi też coś... Standard, no mogłem się tego spodziewać, że oczywiście wpadnę gdzieś tutaj do lawy. A tutaj? Dostałem kowadłem w łeb, fajnie. A tutaj w te, tych ostatnich drzwiach widzę, że wesoło zaczynamy. My bardzo fajnie zaczynamy, ja lubię tak zaczynać mapy. Przynajmniej wiem, co się stanie. Dobra, mamy tutaj guziolka. Co, co się stanie, jak go kliknę? Zapewne zginę. Nie zginę? Wow! No to, to, ja nie zdążyłem. Wiecie, co jest najgorsze? To już mi uciekło. Co, co mam teraz zrobić? Czekaj. Poklikajmy to, bo tutaj cały czas coś się pojawia. Co, co mamy teraz? Dobra, klikajmy do samego końca. Nie wiem, co się stanie, jak to będę klikał tak. <laughs> Serio? I ona i tak pękła! No ja równie dobrze mogę od razu tego barela otworzyć. No to dobra, w sensie e, zepsułem tutaj. Dobra, ja chcę zginąć, okej? Ja, ja chcę zginąć po prostu. <laughs> Dobra, e, bo ja muszę tutaj trafić, ale od razu wsiąść w wózek. O, jedziemy. Słuchaj, gdzie mnie zawieziesz? Ła! Łopanie! Ale tutaj lawy jest. Gdzie ja się dostałem? Nie gadaj, że w końcu coś dobrze mi poszło. Okej. Okay.
A ja już sobie nadziei narobiłem, mówię, fajnie będzie, dobrze mi poszło. Dobra, nie wiem, czy to tabliczkę powinienem klikać. Chodźmy tutaj, tutaj coś w końcu działało chociaż raz. Weźmy to. I, i, i do czego to mi się przyda? Z, pff, mogę tam coś położyć? Nie mogę! Wow! Ej, tego się nie spodziewałem. Oddaj tą czapkę, to nie jest twoja głowa w ogóle, chłopie. A jak przejdę tutaj, to... Nie, nie da się tędy wejść. Dobra, okej. Otwórzmy to. Otwórzmy... Nie da się. To jakaś kombinacja drzwi musi być. Ej, tutaj nie byłem. siedemnaście. Czego siedemnaście? Ej, musiałem coś chyba zdobyć, żeby to otworzyć. Nie. No ale nie popychaj. Ej, <laughs> udało mi się coś zrobić. Dobra, ale nie, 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 nie wsiadaj. Czekaj, bo tutaj się da przecież nachylić się w tej wersji Minecrafta i wejść. Czy jest głupi taki i się nie zorientowałem? Halo? Tutaj przejdę. Tutaj coś mamy. Klucz! Bardzo fajnie. Do, do czego mi ten klucz? Co mogę sobie z tym kluczem zrobić? Mogę sobie coś kliknąć? To tego mi nie otworzy ewidentnie. Boję się coś tutaj... To jest guzik, nie? Ewidentnie. Boję się, że to, to... Ten mnie zabije raczej. Ten, ten mnie raczej zabije. A nie? Co to się wyrabia? Co ty robisz? Minecraft, przepraszam bardzo, tutaj się wyrabia, bo ja się zgubiłem delikatnie. I co, otworzysz mi te furtki? Nie, samo sobie przejdzie, w ogóle mi nie po... Okej. Bardzo fajnie. Jakieś wirki się po... Co to jest w ogóle? Co to się teraz dzieje? Przepraszam bardzo, bo ja klucze cały czas mam, nie jakby nie wiem, co z tym kluczem mam zrobić. Może wiesz, co z tym kluczem. O Jezus. Okej. Spoko w sumie. I gdzie, gdzie, gdzie teraz mam pójść? No ewidentnie tutaj, nie? To jakby tutaj... To mi śmierdzi, chociaż w zasadzie to też mi śmierdzi trochę. Co mam zrobić? Jezus, bo... Dzięki. Mam tam skoczyć na dół? A co to jest? Parkour? Ech! Ech! Czemu parkour? Ech! Czemu mam tutaj parkour robić? Aaaa! Dobra. Uwielbiam parkour. Dobra. Tu. Tu. No nie, no bez jaj, no to ci... Serio, a czemu ja w ogóle na czerwony wskoczyłem? A idź z tym... Z, z tymi tabliczkami. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, bo dobrze żarło. Już wiem, gdzie mniej więcej działamy. Nie popychaj, mówiłem już raz. Dobra, weźmy tutaj z powrotem. Tylko nie wiem, czy ten klucz w ogóle do czegoś jest potrzebny. No zaraz, zaraz zobaczysz, normalnie będzie można sobie otworzyć ten, ten guziczek tutaj. I te rzeczy. Dobra, proszę mi wybuchnąć i chcę iść dalej. Całe szczęście mam dzisiaj przy sobie wodę, na wypadek jakbym zasłabł. O Jezu, co tak syczysz, gazowana? A i dupo sobie, i dupo jedno, dupo kolejne. Bardzo fajnie. Dobra, jedziemy jeszcze raz tutaj. O Jezus, dobra. Spodziewałem się, że będzie dalej. Dlaczego się tego lękam? Halo. Dobra, idziemy jeszcze raz. A.
Nienawidzę parkurów po prostu, no ile czasu ja na to marnuję, bo to się gówno tyle czasu otwiera, no. Szybko, dawaj, to raz, w tym momencie, już. Rób się. Ej, myślę, że to ja zniszczyłem. Ej, czekaj, czekaj, przepraszam bardzo, stop. Proszę zatrzymać tą karuzelę czegoś, bo zapomniałem klucz wziąć. Ja nie wiem, czy on do czegokolwiek jest potrzebny, no ale to... Gorzej jak się okaże, że pójdę dalej, a tam będzie potrzebny, a nie tego przez co ja miał, nie? Sobie wybuchnij i teraz muszę się postarać, żeby tego nie zepsuć, jak ja nie lubię parkurów, Boże. Jest. Jest. Mamy to. Mamy to. Ale idzie, Boże! Prawie jak stoch w planicy. Prawie, powiedzmy. Dobra, tu i teraz na zielony muszę wskoczyć. Okej. Okay. I... No ty sobie chyba jaja robisz! No co to za znikanie mi bloków jest pode mną? Przecież ile czasu, Boże, non stop od nowa! Ta mapa jest jeszcze bardziej irytująca niż tamta. Tam chociaż jak już raz coś zrobiłem dobrze, to szedłem cały czas do przodu, a tu nie, tu stoję w miejscu, nic nie idzie. Mam nadzieję, że ludzie w słuchawkach jeszcze nie ogłuchli. Wow! Chyba zepsułem coś. No nie mów, że zepsułem to, no! No proszę cię, no to ci nie! No nie mów. <laughs> Nie chciałem, no. Masz klucz. A coś to tak trzeba było... Co się to tak trzeba było zrobić? Tylko jaki? O Jezu! Oj. Oj. Coś czuję, że to chyba źle wróży. Czemu to jest tyle T N T? W sensie... No nie! No kto mi tego kloca... Dobra, jeszcze raz, bo to jest... A, jak ona jest dobra w sumie. <laughs> Wam powiem. Świetna mapa po prostu, no. Jak ja się dobrze bawię. Dobra, ale teraz już tego nie klikam. Jakby nie schodzę tam, bo to sto procent nie jest to, co powinienem zrobić. Jakby no, nigdy... W sensie, no nie. Po prostu nie. A jak chcecie jeszcze w tym tygodniu może taką mapkę, na której krzyczę, to możecie w komentarzu napisać jajuszko na przykład. I wtedy pomyślimy, pomyślimy, co da się zrobić, może, może coś ten, tylko wiecie co? Z drugiej strony, cały czas się zastanawiam, czy to ja na pewno dobrze idę tędy, idąc jakby, idę, idąc tędy tak. Czy to jest dobry kierunek, w którym zmierzam? Czy to jest to, do czego powinienem dojść? W sensie to zielone zniknęło mi spod nóg, no nie? Ale stanąłem na tym, więc najwyraźniej muszę to zrobić na raz po prostu. Patrz teraz tu. Hop, hop! No i co? Można? No właśnie, no. Można. Co, co teraz? E, przepraszam, bo tutaj... Odnoszę wrażenie, że niedużo jest jakby. Da się tutaj... Wow! O! Co czas to było? Tego nie widziałem. Co tutaj mamy? Crafting i mamy jeszcze sztabka żelaza. Panik, co jest, mordo? Czemu ty jesteś... <laughs> Czemu on tak dookoła biega? Okej, <laughs> okay, co ty teraz chcesz? Blok złota, dobra, to robimy blok złota. <laughs> Co jest? O nie, po prostu jestem ja, jak gram w tą mapę, nie? Po prostu...
Okej. Tak, to, to miałem ci dać? Dobra, daj mi trzcinę. E, trzcinę przerobimy na papier teraz, czego widziałem. Chodź, masz, czekaj, czekaj, tu, tu. Coś zrobiłem. Wow! Pięknie. You, you traded too much with me. Handlowałeś ze mną za dużo. Click here to continue. Dziękuję. Ej! Słyszycie tę muzykę? Rocky Balboa do tego się przygotowywał, biegając po schodach chyba. A nie! To nie to, to, to Europe było. Do, Boże, co ja pomyliłem w ogóle? A jestem chyba stary, jeżeli kojarzę takie piosenki, że to jest Europe. Nieważne, co mam tutaj zrobić? Ale ja się boję, jestem tak daleko, to mi zaraz to szuka na sto procent po prostu, no. Trafiłem? Ale co ja robię? Chciałem w ten sposób czytać książkę. A plus B minus C plus D minus E minus F. Poproszę kalkulator. To nie jest tak, że ja nie potrafię liczyć, nie? Tylko ja nie chcę zginąć. Jakby to, jestem leniwym człowiekiem. Czyli muszę zrobić sobie szesnaście plus siedem. Oj, o Jezus, co to za sumy są, Boże. szesnaście plus siedem, osiemnaście. Wychodzi minus sześć. Okej. I, i, I co z tym faktem, jak jest minus sześć? Uh, solve the math problem. Okej, czyli mam wpisać po prostu, że to jest minus sześć, tak? Okej, czekaj, weźmy jeszcze te butelki. Tutaj i wyszło mi minus sześć, że jest. Hej, to było tylko for fun, fajnie, wiesz co? To całe szczęście, że zacząłem to liczyć na kalkulatorze, bo jakbym tego nie liczył na kalkulatorze, to bym się chyba zdenerwował. O! Dzień dobry. Dzień dobry. On mi sprawdza egzamin. Dobrze zrobiłem? Proszę pana. Jak nie zdałem? No bez przesady, od nowa znowu całość! Ja standardowo teraz jak ten matą od nowa, nie wiem który raz. Niech, niech ktoś policzy, ile razy już to robię od nowa, co? Jak, jakby był ktoś taki miły, taki pracowity i, i w ogóle, to może mi policzy. Tylko powiem wam szczerze, że ja nie po to skończyłem szkołę, żeby teraz robić zadania z matematyki, które zrobiłem dobrze, tylko tamtemu coś nie pasowało. I nie zaliczyłem roku, coś to jest chore. Wiecie czasami jak ja mam przerażające sny? Że śni mi się, że jeszcze chodzę do szkoły, że nie chodziłem na przykład przez rok, mamy końcówkę roku, ja mam same jedynki, że nie zdam, a przede mną jeszcze jeden rok, czyli w sumie dwa lata szkoły. Może przerażające. Nie chciałbym wrócić do szkoły. Dobrze, no nie! Boże! To ci... Nienawidzę parkurów! Czy nie da się tego jakoś delikatnie przyspieszyć naprawdę? Jakby to naprawdę musi tak wolno iść. Hop, hop, jest! Mam cię, dobra? I tu coś było, pięknie. I teraz miałem tak, wziąć barela tutaj i se handlować z tym gagatkiem. Dobra, dawaj. Tu na szybciocho polecimy, nie ma tutaj. Przestań, że ciapę. Dziękuję. Dobra, teraz tu i, i jeszcze raz, teraz. Okej, tu jest w ogóle pięć napisane, nie wiem dlaczego. Czy to jest wynik, który ma mi wyjść? Można kłaść na ko...
O Jezus! Co się stało? Ja, ja, i co, co ja mam teraz policzyć? Co ja mam teraz policzyć? Skoro niczego teraz nie mam! Serio? Pięć? A, a co? A to, to, pff, dawaj. Pięć piszę. Nie mam butelek z expem teraz! No nie! No nie mów mi, że od nowa! No i co ja mam zrobić? No nie! <laughs> Nie, teraz się będę kręcił w kółko! Czemu nie dostałem teraz tych butelek? One były mi potrzebne, no! Ale buractwo. Eee, Boże, nienawidzę tej gry. Ja tutaj, wiecie co najbardziej boli? Ja widzę po prawej stronie czas, ile już na to poświęciłem. A jestem cały czas na początku. To jest najgorsze. Wiecie co, co, coś mi śmierdzi, bo tamta beczka generalnie, ona jest mi jakby potrzebna, tylko nie wiem, jak mam ją zdobyć, bo tamta beczka przecież miała zaznaczenie, że muszę ją położyć na kowadle, no to jak ja mam to niby zrobić? To jest bez sensu trochę, skoro nie chcę mi jej dać, nie? Jakby, dobra, jeszcze raz, co za Weasley? I co mam teraz zrobić? Okej. Dostałem beczkę. Mogę sobie ją klikać? O, dwie beczki nawet dostałem. Jak miło, mogę na kowadło położyć. Fajnie. O! Mam w końcu, no! O to chodziło. Dobra, weźmy tu. Mamy książkę. A czemu są inne liczby w ogóle? Czekajcie, teraz mam e, odjąć wszystko od pięć wychodzi. E, czyli tak jak tutaj. E, to może dobrze kombinowałem w poprzednim czasie, tylko nie miałem expa wtedy. Mi ktoś nie dał. Dobra. Proszę pana, czy teraz uda mi się zdać egzamin? Tylko proszę być rzetelnym w swojej pracy. No. Arr! Tak nauczyciele u mnie robili w szkole. Nawet brzmi jak nauczyciel w sumie dobrze. Okej. Jest! Zdałem! Jak miło! Dzięki, mordo. Nie podoba mi się to. To mi się bardzo nie podoba. Co teraz mam zrobić? W sensie... Co, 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 co? Nie, no to nie wolno tak robić! Nienawidzę! Dobra, jesteśmy znowu tu. Nie, źle kliknąłem, no nie. No nie, no bez shifta kliknąłem! Znowu od... Ja nie chcę już w to grać po prostu! To jest najbardziej zwyrolska mapa, na jaką trafiłem. W sensie, serio, nie było jeszcze chyba ta, która mnie wkurzała, gardło mnie całe boli już. Mam dość. Nienawidzę te, te, tego typu map. Jak można po prostu takie coś stworzyć? Ja będę potrzebował przerwy od takich map, naprawdę, po prostu. Jak z dobrym humorem dzisiaj przyszedłem. Jestem serio zły już, nie? Naprawdę, jestem po prostu wkurzony w tym momencie przez tą mapę. Ah! <laughs> Mam, dobra. Jest. Dajmy ją tu sobie obok, tak jak wtedy. Wyjmijmy rzeczy. I dawaj. Piątkę muszę tu. Czas na egzamin. Przynajmniej człowieka, który nie ma jednej brwi. Jak reszta tych villagerów. Koleś, ty czytasz z pustej kartki. Aha, dzięki, fajnie. Bym nie wiedział, wiesz? Dobra, teraz... Co ja mam tutaj zrobić? Okej. No... Co? Stone button.
Okej. Co mam zrobić teraz? Co mam kliknąć? No dobrze. O, to się w węgiel zamieniło. Co z tym węglem? No sobie pozbierać ten węgiel? No nie. No nie. No nie. Nie! Nie wo... Tam jest koniec mapy, nie wolno! Nigdy nie miałem czegoś tak bardzo dość. Naprawdę, naprawdę, po prostu <laughs> znęcanie się nad człowiekiem. Okej, teraz było tak, zrobiłem to. E, ten guzik. Dałem go tu. Tu. I tam się pojawi przycisk, nie? Na końcu. Po co mi ten klucz w ogóle jest? Okej, da się jakoś tu przejść środkiem. Dobra. Stu. Do tabliczki. To, to jest koniec mapy. Jest! Jest! W końcu! O dobra, teraz zginąłem, ale przeszedłem mapę. Chyba. Nie? Czy nie? Udało się nareszcie, jeny. Ile ja się nacierpiałem dzisiaj. Naprawdę. Wow! Dobra, także słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawiacie łapeczki w górę, możecie zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Jestem serio zmęczony tą mapą, nie? Jakby <laughs> trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Siemanko, cześć. Pa, pa.